Myślicie, że dadzą się namówić na jakiś mały serwisik? Cześć! Z tej strony Gustaw, a Ty oglądasz Praktyczną Stronę Motoryzacji. A oto pierwsza generacja Saaba 9-3. Samochód ten produkowany był w latach 1998-2002, a pojazd, na jaki patrzymy, został wyprodukowany w roku 2000. Został sprzedany w polskim salonie. Mierzy on 4,62 m długości, 1,70 m szerokości i 1,42 m wysokości. Waży około 1300 kg. Saab 9-3 był głębokim rozwinięciem modelu 900, a w latach produkcji tego modelu szwedzki producent był już połączony z amerykańskim koncernem General Motors i korzystał z jego zaplecza technicznego. Natomiast pod maskę tych samochodów trafiały głównie silniki, z których Saab był znany. Czterocylindrowe, turbodoładowane benzyny. A pod maską tego samochodu silnik B204E. 2 litry, 4 cylindry, 154 konie, 220 Nm maksymalnego momentu obrotowego, a doładowanie to raptem 0,4 bara. Samochód z tym silnikiem rozpędza się do 215 km na godzinę, a katalogowo przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w 8,8 sekundy. Właścicielka tego samochodu deklaruje spalanie w okolicach 11 litrów gazu LPG na 100 km. Pojazd ten został wyprodukowany w Szwecji, w Trollhättan i legenda głosi, że to właśnie trolle tłukły te samochody. Z przodu Saab ma skrzydła, a to dlatego, że ta firma znana jest m.in. z tego, że produkowała samoloty.
When you used to build jets, you don't build just another car. Saab, born from jets.
A poniżej blachy z biało-czerwoną flagą. Tak zwane flagowe blachy, coraz rzadziej spotykane na naszych ulicach. Mamy tutaj także kolejną ciekawostkę, czyli wycieraczki reflektorów, coś co już dzisiaj praktycznie odeszło do lamusa. Kolejna ciekawostka związana jest z klamkami w tym samochodzie. Podobno są one tak wytrzymałe, że instruowano strażaków, że gdy będą otwierali te drzwi po wypadku, spokojnie mogą za nie szarpać, by otworzyć nawet zniszczone całkowicie drzwi, gdyż te klamki to wytrzymają. Ile jest w tym prawdy?
Nie wiem, choć się domyślam.
Podoba mi się także to, że mimo upływu 23 lat na tym samochodzie wciąż znajdują się felgi Saaba. Mała rzecz, a cieszy. Zaglądamy zatem do środka. No cóż, lata 2000. Bardzo szare wnętrze, ale pierwsze ciekawostki znajdują się już na samych drzwiach. Tutaj znajduje się przycisk do otwierania bagażnika. Podoba mi się także to, że mimo tego, że jest to szary materiał, jest on miękki i przyjemny w dotyku. Zanim usiądziemy, jesteśmy w stanie zobaczyć kolejną ciekawostkę. Saab zawsze szczycił się tym, że jego samochody są bardzo bezpieczne i tutaj mamy informację, że ten fotel został wyposażony w boczną poduszkę powietrzną. Dzisiaj to standard. 23 lata temu to było coś ekstra. A sam fotel? Bardzo miękki, zdecydowanie nastawiony na komfort, materiałowy, a czy wygodny?
Mięciutko, przyjemnie, wygodnie, a miejsca jest dużo. Sam fotel ma także całkiem sporą regulację. Dalej od kierownicy oraz bliżej od kierownicy. Najniższa możliwa pozycja, najwyższa możliwa pozycja. Regulowany jest także kąt pochylenia oparcia oraz odcinek lędźwiowy. Gdy usiadłem na całkowicie obniżonym siedzisku, mając 185 cm wzrostu, miejsca nad głową mam jeszcze bardzo dużo. Jest tutaj podpórka pod lewą stopę, a pedały są dosyć wąsko. Spodziewałem się, że będą one szerzej, natomiast póki jestem w letnim obuwiu, nie ma tutaj problemu z ich obsługą. Ciekawe, jakby było w obuwiu zimowym. Kierownica regulowana jest tylko w jednej płaszczyźnie. Na szczęście, gdy mam całkowicie obniżony fotel, nie zawadzam o nią kolanami. Na fotelu kierowcy siedzi mi się wygodniej. To nie tylko dlatego, że mam wygodny fotel, ale także dlatego, że zarówno lewy łokieć mogę mieć podparty, ale także i prawy łokieć. Przejdźmy zatem do ciekawostek. A pierwsza już jest na kierownicy. Saab to oczywiste. Co tu robi logo Scanii? Te dwie marki kiedyś bardzo ściśle współpracowały i stąd takie podwójne logo. Kolejna ciekawostka już za rogiem. Jakbyśmy chcieli tutaj w jakikolwiek sposób włożyć kluczyk i uruchomić ten samochód, to się zdecydowanie nie uda. A to dlatego, że stacyjka znajduje się między fotelami. Od razu można pokazać drugą ciekawostkę. Kluczyk ze stacyjki da się wyjąć tylko wtedy, kiedy jest wrzucony wsteczny bieg. Dlaczego tak jest? Podobno w tym miejscu stacyjka jest bezpieczniejsza, bo podczas wypadków uderzamy kolanem o kluczyk. Teraz są tutaj poduszki kolanowe. Kiedyś ich jeszcze nie było. Oczywiście ten samochód w standardzie wyposażony był w 4 poduszki powietrzne. Kierowcy, pasażera oraz dwie boczne, o których już wspominałem. Natomiast po co nam wsteczny, kiedy wyciągamy kluczyk? A to dlatego, żeby na pewno się nie stoczyć. Znaczy się, żeby samochód się nie stoczył, bo wrzucenie wstecznego biegu nie chroni przed stoczeniem się człowieka. Zatem kluczyk, stacyjka i odpalamy. A same zegary są bardzo ciekawe. Po lewej stronie obrotomierz, pod spodem przebieg. Podobno jest to autentyczny przebieg tego samochodu, mimo 23 lat na karku, tylko 221 tysięcy kilometrów. Całkiem niewiele. Dodatkowo centralnie mamy wielki prędkościomierz, do 140 cyfry są duże, a potem się zmniejszają. Ciekawy zabieg stylistyczny, a po prawej stronie temperatura cieczy chłodzącej oraz ilość paliwa. Centralnie mamy dużą kontrolkę przypominającą o zapięciu pasów, w końcu Saab dbał o bezpieczeństwo, a także komputer pokładowy. Żeby było jeszcze ciekawiej, ten komputer pokładowy możemy sterować z kierownicy. Także i radiem możemy sterować z kierownicy.
Co 23 lata temu nie było niczym powszechnym. Jest tutaj także znany przycisk Night Panel, który ułatwiał nam jeżdżenie w nocy. Wtedy naciskaliśmy ten przycisk, wszystko gasło i tylko część prędkościomierza była podświetlona, tak by jadąc w nocy nie być oślepianymi przez zegary. Podobno jest to zapożyczone z samolotów. Niektórzy to rozwiązanie chwalą, inni ganią. A jakie jest wasze zdanie? Bardzo prostym, a zarazem fajnym patentem są te nawiewy. Mamy dużą kratkę, a w tym miejscu jest taki joystick. I dokładnie tam, gdzie go skierujemy, tam będzie wiało powietrze. Przechodzimy dalej do wyposażenia. Elektryczne lusterka. Ciekawe miejsce dla tego joysticka. Całkiem wygodne po chwili przyzwyczajenia. Przednie i tylne światła przeciwmgielne. Sterowanie radiem i komputerem pokładowym z kierownicy, a sama kierownica jest skórzana i upływ czasu znosi całkiem nie najgorzej. Znajduje się tutaj także radio z CD. To dźwięk wysuwanej anteny z tyłu. Niestety sama antena nie jest sprawna. Małą ciekawostką są te wysuwane pokrętła. Teraz, gdy wysunęliśmy je, możemy ustawiać ilość niskich czy wysokich tonów. Poniżej znajduje się automatyczna klimatyzacja. Mamy także podgrzewanie tylnej szyby. 23 lata temu to był luksus. Garść zaślepek, zapalniczka oraz popielniczka. Pojazd ten wyposażony jest oczywiście w centralny zamek oraz 4 elektryczne szyby. Ciekawe jest to, że tutaj jest zaokrąglenie w tą stronę, a tutaj w tą. Te przyciski są wobec siebie lustrzane. W większości współczesnych samochodów, jakie kojarzę, wszystkie te 4 przyciski są identyczne, a tutaj dwa są w tą stronę skierowane, a dwa w tą. Pojazd ten wyposażony jest także w 3 punkty świetlne z przodu. Przechodzimy dalej, zatem schowki i schoweczki. W drzwiach niewielka wnęka, a tutaj po otwarciu drzwi taka drobna ciekawostka. Wyjmujemy ten panelik. W tym miejscu znajdują się wszystkie bezpieczniki, ale w tym paneliku jest ładna papierowa instrukcja, co do czego służy. Proste i bardzo czytelne. Następny niewielki schoweczek na konsoli centralnej. Tutaj kolejne drobne szpargały możemy schować. Pod przyjemnym, niezbyt miękkim podłokietnikiem Kolejna niewielka skrytka, a przed pasażerem przepasny, zamykany na klucz, podświetlany schowek. Tutaj znajdują się także dwie wnęki, żebyśmy mogli coś postawić. No nie jest to pełnoprawny uchwyt na kubek, ale ponad 20 lat temu większość samochodów nie miała żadnych uchwytów na kubki, zatem zero zaskoczeń. A przy tunelu centralnym znajduje się taka niewielka siateczka. Jakieś drobiazgi będziemy mogli tutaj włożyć. Bardzo wygodny fotel, intuicyjna obsługa oraz niepowtarzalny charakter Saaba powodują, że na fotelu kierowcy bardzo chętnie mógłbym się udać nawet w najdłuższą podróż. Pora zatem sprawdzić, jak siedzi się na fotelu pasażera. Mimo że fotel pasażera nie posiada regulacji wysokości siedziska, miejsca nad głową mam wciąż dużo i siedzi mi się tutaj wygodnie. A schowek, mimo że jest duży, po otwarciu nie uderza mi o nogi. Pora zatem przeprowadzić test siadania samemu za sobą. Tylne drzwi otwierają się wystarczająco szeroko i raczej nikt nie powinien mieć problemu z wsiadaniem. Natomiast ja zauważyłem dopiero teraz, jak zacząłem te drzwi otwierać, jak one się fajnie zamykają. Jest całkiem nieźle. Mierząc 185 cm wzrostu, siedząc za samym sobą, nad głową mam jeszcze kilka centymetrów wolnej przestrzeni. Kolanami wprawdzie dotykam do fotela przed sobą, na szczęście on jest dosyć miękko wyściełany. Na stopy jest dużo miejsca. Często w nowoczesnych samochodach tylne siedzenia są traktowane po macoszemu, ale tutaj tak nie jest. Mamy nawiewy w słupkach, niewielkie schoweczki w drzwiach, elektrycznie otwierane szyby, gazetowniki w oparciach foteli przednich i są one duże. Dodatkowe nawiewy są jeszcze centralnie. Jest tutaj też popielniczka. Nie muszę chyba wspominać o tym, że w tym miejscu jest miękki materiał i bardzo wygodnie możemy oprzeć łokcie. Centralnie jest duży, bardzo miękki podłokietnik. Zatem podróżowanie z tyłu może być bardzo wygodne. Pasażerowie tylnej kanapy, tak samo jak pasażerowie siedzący z przodu, mają do swojej dyspozycji aż 3 punkty świetlne. Myślę, że złomnikowi by się to podobało. A jakby raziło nas słońce, z tyłu jest także rozkładana roleta przeciwsłoneczna. No jest ona tak umiejscowiona, że dostać się do niej jest dosyć ciężko. No ale ja bym się cieszył, że ona w ogóle tutaj jest. Przechodzimy dalej. Bagażnik. Klapa jest bardzo duża, a jej krawędź sięga bardzo nisko, zatem pakowanie nawet dużych przedmiotów nie powinno być problemem.
A w środku prawie 500 litrów. Bagażnik posiada bardzo regularne kształty. Dodatkowo mamy lampkę oświetlającą wnętrze. Pod podłogą wnękę na koło zapasowe oraz na narzędzia. Tutaj znajduje się butla od instalacji LPG. Bagażnik ten także wyposażony jest w 4 punkty do mocowania ciężkich ładunków. Apteczka z epoki. Jak w środku sobie zajrzymy, to mamy na przykład takie nożyczki o ciekawym kształcie, a data na tym opatrunku 2003 wskazuje na to, że to może być apteczka z czasów produkcji tego samochodu. A tu taki drobny gadżet, oryginalny trójkąt wraz z instrukcją, jak daleko ustawiać go za samochodem. Natomiast ja mam tylko jedno pytanie. No jak dla mnie to jest Fiat Panda pierwszej generacji. Czemu to nie jest Saab? Hella Finland. Dodatkowo ten trójkąt, żeby nam się nie walał po całym bagażniku, ma takie rzepy. Po bokach mamy takie niewielkie wnęki. Tutaj można jakieś drobiazgi poukładać. Nie ma tutaj żadnych dodatkowych przegródek. Jest tylko przepust do narty. A wymiary tej przestrzeni ładunkowej to 120 cm na szerokość w najszerszym miejscu, 92 cm na głębokość oraz 53 cm do półki. Całkiem pojemny bagażnik. Żeby powiększyć przestrzeń ładunkową, mamy sznureczki, z tyłu są dźwignie, no jeżeli za tą dźwignię pociągnę, będę mógł złożyć ten element. Gdy pociągnę za drugą dźwignię, będzie się składać zarówno oparcie, ale także wszystkie trzy zagłówki naraz. Zatem można złożyć albo prawą część, albo całość. Nie można złożyć tylko lewej części. Gdyż będziemy składać tylko lewą część, to także od razu złoży nam się zagłówek, który jest przymocowany do takiej powiedzmy rolety. Niecodzienne rozwiązanie. A za kierowcą mierzącym 185 cm wzrostu zmieszczą się ładunki mierzące około 150 cm. Są jeszcze dwie rzeczy, które bardzo podobają mi się w tym bagażniku. Klapa otwiera się wysoko i ryzyko, że uderzymy się o zamek, jest bardzo małe, no chyba że macie więcej niż 185 cm wzrostu. Druga ważna kwestia to ta rączka. Gdy pierwszy raz otwierałem ten bagażnik, od razu wiedziałem, gdzie mam chwycić, żeby ten bagażnik zamknąć. Mała rzecz, a cieszy. Zaczynamy. Próg zwalniający 20 km na godzinę. Największy próg w okolicy. Bita droga.
Fajne, sprężyste, wygodne zawieszenie. A jak ten samochód skręca? <laughs> To się naprawdę fajnie prowadzi w zakrętach. Podoba mi się to. Oczywiście nie można tutaj mówić o jakimkolwiek sportowym zawieszeniu czy sportowych cechach, natomiast jest to bardzo udane połączenie wygodnego zawieszenia i wystarczająco precyzyjnego prowadzenia. No a jak zwrotność? Zobaczmy. Widoczność we wszystkich kierunkach jest naprawdę dobra. No a zwrotność zdecydowanie jest wystarczająca. Muszę powiedzieć, że pierwsze miejskie metry tym samochodem są naprawdę bardzo wygodne. Po pierwsze, komfortowe zawieszenie. Po drugie, naprawdę wygodny fotel. Po trzecie, dosyć silne wspomaganie. Sprzęgło chodzi dosyć delikatnie. Do zmiany biegów nie potrzeba używać siły. 60 km na godzinę, czwarty bieg, 2000 obrotów. W środku jest komfortowo i wygodnie, prawie tak jak w współczesnym samochodzie. Sprawdźmy, jak dynamika tego samochodu. Nawet jak na dzisiejsze standardy nie jest to zawali droga, a 23 lata temu to mogło robić wrażenie. Tylko tutaj praktycznie nie ma turbodziury. Nie zauważam jakiegoś specjalnego nagłego przypływu mocy i odnoszę wrażenie, że te turbo dosyć małym doładowaniem 0,4 bara pracuje bardziej w tym samochodzie, jakby to był samochód mocny, samochód wolnossący, ewentualnie jak samochód z kompresorem. Wjeżdżamy na trasę. Z taką dynamiką włączanie się do ruchu nie powinno być problematyczne. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. 90 km na godzinę, piąty bieg, 2000 obrotów. Jest cicho, a także bardzo komfortowo.
120 km na godzinę, piąty bieg, 3000 obrotów. Jestem mile zaskoczony tym, że nawet dziś dałoby się na co dzień używać tego samochodu do jeżdżenia w długie trasy. 140 km na godzinę, piąty bieg, 3,5 tysiąca obrotów. Piąty bieg jest naprawdę bardzo długi, więc bezproblemowo będziemy mogli poruszać się tym samochodem na autostradzie. Dodatkowo jest tu cicho i wygodnie, a samochód prowadzi się precyzyjnie. Co by tu dużo nie mówić, wysoko oceniam jazdę tym samochodem. Robi na mnie także duże wrażenie fakt, że po 23 latach od wyprodukowania tego samochodu naprawdę wszystko tutaj działa na jak najbardziej akceptowalnym poziomie. Ten Saab 9-3 wciąż bardzo dobrze nadaje się do jazdy na co dzień, zarówno w mieście, jak i do pokonywania długich tras. A jeżeli ty jesteś właścicielem innego, nietuzinkowego samochodu i chciałbyś udostępnić mi go do filmu, pisz na praktyczna strona motoryzacji @gmail.com. Adres także w opisie tego filmu. A jakie jest moje zdanie na temat Saaba 9-3 pierwszej generacji? Jest to rozsądny wybór, jeżeli szukamy samochodu dla indywidualisty. Z tej strony Gustaw, a ty oglądałeś Praktyczną Stronę Motoryzacji. Cześć!